Powróciła Rodzinka. Jak atmosfera na planie?
Super, niezmiennie, niezmiennie rodzinna. Um, właściwie ja jeszcze nie byłam na planie teraz drugiego sezonu, ale mogę się odnieść co do pierwszego, który już, już jest za nami tak właściwie. E, było bardzo pozytywnie, było bardzo, myślę, że każdemu było miło wrócić na, e, na plan, gdzie była tak bardzo dobra atmosfera, gdzie reżyser bardzo dobrze prowadzi. E, ja jestem niezmiennie zakochana w Patryku Joce, e, bo, bo on po prostu potrafi z aktora wydobyć to, co jest najlepsze i, i zawsze mam coś takiego, że lubię siebie oglądać w momencie, kiedy rzeczywiście produkcja jest prowadzona pod jego okiem.
Wiktoria, a wy się zmieniliście też bardzo, no bo wiadomo, minęło trochę lat i tak dalej. Nie wszyscy, mam wrażenie, widzowie byli gotowi na niektóre wątki. Pojawiło się trochę krytyki. Jak ty na nią reagujesz?
Zresztą właściwie nie reaguję, bo, bo co ja mogę? Ja zrobiłam swoje, em, najlepiej jak potrafiłam. Mam nadzieję, że widzom rola Agatki się spodobała. Akurat tutaj nie widziałam żadnych negatywnych komentarzy, ale też ta Agatka jest taka dosyć specyficzna i taka mocno charakterystyczna, więc to jest fajna postać, którą, e, która może w różne strony ewoluować. Ona akurat w tym teraz nowym sezonie była bardzo władcza, bardzo kobieca, była szefową Ludwika, więc um, ta hierarchia się trochę odwróciła, bo to zawsze ta Agatka przychodziła do niego na te, na te lekcje, a tutaj teraz pani prezes. Mm, więc to jest naprawdę fajna. Ja zresztą bardzo lubię tę te, te postać grać, więc to jest dla mnie sama przyjemność. Wiesz, ja się spodziewałam, że będzie też sporo negatywnych komentarzy, bo tak jak mówisz, ta rodzinka się zupełnie zmieniła. To jest zupełnie inny format. Myślę, że dużo jest jeszcze możliwości, tylko widzowie muszą troszeczkę tak takie open mind mieć na, na to wszystko, co się dzieje. Wiadomo, że najmłodszy, czyli Mateusz nasz, jest już dorosłym człowiekiem, dorosłym chłopakiem, więc weszły nowe postaci. Ja myślę, mi się bardzo podobała. To, to jest moje zdanie, to moja opinia. Zresztą będzie drugi sezon, więc wydaje mi się, że ta oglądalność mimo wszystko była.